Za chwilę będziemy mieli bardzo przyjemną uroczystość. Dlaczego przyjemną? Bo jak z lat poprzednich kontynuujemy, nagradzamy najlepszych uczniów naszej szkoły. Są to absolwenci, którzy kończą gimnazjum. Jest też jedna uczennica kończąca szkołę podstawową. Są to wszystko osoby, które mają średnią powyżej pięciu, wzorowe zachowanie. My ze swej strony tutaj fundujemy nagrodę wójta, do tego dokładają się radni, którzy wzorem lat ubiegłych składają się i fundują pewne nagrody. Jest to bardzo miłe wydarzenie, bo z reguły na, spotykamy się na sesjach, podejmujemy jakieś decyzje. To są ważne sprawy, ale też nie, nie należy zapominać o tak ważnych sprawach jak edukacja. Właśnie najlepsi uczniowie to jest przyszłość, tak? To jest tylko, nie tylko duma, satysfakcja tych uczniów, że mają tak dobre wyniki, to jest satysfakcja, duma dla rodziców, którzy wychowują i to jest również dla nas i dla mnie wójta, że mamy takie osoby w naszej gminie, mamy w naszej szkole i możemy się tym poszczycić na zewnątrz. To jest przyszłość, to, to mam nadzieję, że jest taki wstęp do wielkiej kariery, czego im bardzo serdecznie życzę. Jest to Aleksandra Dul, Adrian Dul, to jest rodzeństwo de facto nawet pracowników naszej gminy, Marta Figura, Martyna Legat, Martyna Wróbel, Zuzanna Zdunek. Wszystkie te osoby są mi doskonale znane. Jest to naprawdę na wysokim poziomie młodzież, naprawdę dobrze się ucząca, wzorowe zachowanie, tak jak wspomniałem. I oni także uczestniczą w różnego rodzaju przedsięwzięciach, pomagają nam tutaj. To jest wolontariat, to jest uczestnictwo w grupie, młodzieżowej grupie pożarniczej. Także bardzo zdolna, bardzo porządna młodzież, którą się szczycimy i jestem dumny z tego.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Panie Przewodniczący, co będzie tematem dziewiątej sesji Rady Gminy Marciszów?
Z głównych zadań, którymi się zajmiemy na dziewiątej sesji, jest realizacja zadań związanych z turystyką i komunikacja na terenie gminy z uwzględnieniem atrakcyjnych obiektów turystycznych. Tutaj szczególnie będziemy rozmawiać o komunikacji odnośnie kolorowych jeziorek, bo tam są największe problemy na dzień dzisiejszy. Podjęcie uchwał w sprawie, tutaj będziemy powoływali komisję, doraźną komisję statutową. Zajmiemy się nowelizacją naszego statutu, bo już jest troszeczkę przestarzały, musimy go dopracować i uwzględnić aktualne przepisy. Powołamy oczywiście też kandydatów na, spróbujemy powołać kandydatów na ławników sądowych i poszczególne już tutaj odnośnie sprzedaży mieszkań, uchwały odnośnie cmentarzy też i interpelacje i zapytania radnych oraz mieszkańców, tak jak zawsze na każdej sesji. Tutaj jeszcze z tej informacji taką, którą mogę przekazać, pan wójt przekaże aktualne informacje związane ze sprawą z wodociągami, bo tutaj też już mamy takie małe sukcesy.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów. Panie wójcie, ten kompleks, który tutaj macie, zapewnia wam organizację takich zawodów.
Tak, oczywiście. To chociażby dzisiaj widać, że jest turniej dolnośląski Piłkarska Kadra Czeka właśnie organizowany u nas w Marciszowie. No, zespół tych dwóch boisk, szatnia, cały kompleks sprzyja temu, że nasza gmina spełnia no, warunki. To są chyba jedne z najlepszych warunków na Dolnym Śląsku, skoro tak ważny turniej dolnośląski Piłkarska Kadra Czeka właśnie odbywa się u nas. To, to jest szczegółowo analizowane, to jest badane. Wiele gmin pretenduje do tego, żeby takie igrzyska się u nich odbywały, takie turnieje. Natomiast no, znowu po raz kolejny w tym roku jest to, dzieje się u nas.
Też pomagają wam działacze, którzy kochają, lubią tą piłkę nożną.
Tak, mamy tutaj bardzo dobrych działaczy i właśnie to dzięki niemu, dzięki, dzięki tym wychowawcom ta kadra u nas, ta najmłodsza kadra się rozwija i ona coraz lepiej się rozwija. I tutaj muszę powiedzieć, że my jako gmina wspieramy to i będziemy wspierać w najbliższej kadencji, dlatego, bo warto, bo warto. Coraz więcej grup młodzieży garnie się do grania w piłkę, ja to już wiem, rozmawiam tutaj właśnie z tymi działaczami. Bardzo dobrze, że tak jest. Bardzo dobrze, że są ludzie, którzy chcą pomagać tej młodzieży, którzy angażują tą młodzież w granie w piłkę nożną i bardzo dobrze, że ta młodzież chce grać i to, to jest najważniejsze.
Co tu zrobić jeszcze, żeby troszkę ulepszyć, coś tu dobudować, jakieś siedziska, czy no coś jest w głowie takiego?
Tak, oczywiście, cały czas o tym myślimy i mamy pewne braki. To nie jest doskonałe, to co jest, jest bardzo dobrze, ale natomiast musimy jeszcze udoskonalić. Przede wszystkim trybuny. Brak nam trybun i o nie będziemy się starać, czy to ze środków własnych, czy, czy z dofinansowania. Na dzień dzisiejszy wystąpiliśmy z projektem. Chcemy zakupić takie boksy właśnie dla trenerów, dla, dla, dla rezerwowych zawodników. Natomiast również myślimy i staramy się o to, żeby zabezpieczyć tutaj trybuny, żeby dodatkowe oświetlenie. Także będziemy się rozwijać i będziemy tutaj ten teren kształtować tak, żeby to był naprawdę teren I najlepszy i spełniający wszelkie warunki do tego, żeby tutaj się odbywały poważne zawody.
Można taki turniej organizować, to należy mieć przede wszystkim bazę, bazę sportową w postaci dwóch boisk oraz bazę, określimy to jako socjalną, czyli szatnie, natryski i oczywiście możliwość przygotowania posiłku dla młodych zawodników. I dzięki temu, że gmina Marciszów przygotowała taką bazę, ma te obiekty sportowe, to odbywa się tutaj po raz kolejny finał dolnośląski.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Ten pomysł wymyśliłem ja, te hasło, razem z Radą Sołecką. Był dwa lata temu żeśmy mieli ten festyn, był, był to pierwszy festyn Dzieci Dzieciom i dzisiaj jest drugi festyn Dzieci Dzieciom. Tutaj muszę powiedzieć, że jest duża grupa wolontariuszy, ale na czele tej grupy jest Angelika Iwańska. Można powiedzieć, jest to mały owsiak. Kobieta pełna pasji, pełna wizji, pełna pomysłów i ma coś w sobie, taki dar przyciągania, przekonywania do organizacji. Pracujemy nad tym od dwudziestego piątego lutego, ale ona pracuje, pracuje nad tym dużo, dużo wcześniej. Także jej najbardziej chciałbym podziękować za ten wkład i wszystkim organizatorom tego festynu, Radzie Sołeckiej, radnym Marciszowa, wszystkim strażakom i, i wszystkim, którzy się przyczynili, darczyńcom, sponsorom, którzy się do tego przyczynili, bo bez nich nie można by było zrobić, bo tak jak widać jest to duży festyn. I,
Bardzo duży, ja powiem, że bardzo duży.
I, i różnorodny, i różnorodny, bo są różne, są i wyścigi samochodowe, jest i plac zabaw dla dzieci, jest szczelnica, także jest bardzo dużo tych rzeczy, jest coś do zjedzenia. Mamy czwórkę dzieci niepełnosprawnych i to dla nich, to dla nich. I dzisiaj się bardzo cieszę, bo i ta pogoda, która jest, to też jest, zaświeciła dla nich, bo te pieniążki, które zostaną zebrane, zostaną podzielone na ich dalszą rehabilitację, na ich leczenie, bo to jest niezmiernie drogie.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Poproszę panią poseł do nas, poproszę byłego wójta, poproszę pana przewodniczącego rady, pana Andrzeja wykonawcę. O, jeszcze idzie. Jest z nami pan projektant? Jest. Zapraszam. Wszyscy, którzy się przyczynili, państwo radni też, niech każdy ma tutaj swój udział, bo miał. Proszę. Zacznijmy.
Pani poseł?
Proszę bardzo. Panie wójcie. Ten Pan przewodniczący.
Proszę.
Jest.
Panie Andrzeju, generalny wykonawca, proszę bardzo.
Dobrze, tam
I mam przeciążyć do końca. Nie chyba. Pan projektant, żeby się nie zawaliło.
Projektant.
Tak, tak. Panie prezesie, spojrzy pan tutaj w naszym kierunku?
Jak gwiazda.
Dziękuję. Poproszę pana Jarosława Wawrzaszka, projektant i jego dziecko.
Tak. On odpowiada za to, żeby to nie...
Urosło.
Czy wszyscy już, tak? To co, no to kończymy.
No i
Tak?
Fajne te ozdoby, nie?
Proszę bardzo. Otwieramy.
W dniu dzisiejszym uroczyste otwarcie staliśmy się nabywcą kolejnego punktu ciekawego w Ciechanowicach. Jest to wieża widokowa, tutaj wybudowana w tamtym roku. Rozpoczęła się budowa w maju, skończyła się pod koniec roku, natomiast okres zimowy nie pozwolił na jej otwarcie. Dziś właśnie mamy tą możliwość pierwszy raz oficjalnie otworzyć. Wieża o podstawie dwudziestu jeden metrów kwadratowych, taka jest powierzchnia zabudowy, wysokość jedenaście metrów, całkowicie zbudowana z piaskowca, ponad trzysta ton, tu jest łącznie kamienia, w środku schody stalowe, możliwość wejścia, zwiedzenia. Myślę, że to jest ciekawy punkt w naszej gminie. Kolejny nawiązujący tutaj do zabudowy pałacu i ogrodów, które są w okolicy.
Oglądaj serwis informacyjny Gminy Marciszów.
Eee.
Oj, oj, tak. Wiesz co, ja teraz daję taki smak.
Co to z tego zrobisz?
To będzie miecz.
Dla tych dżentelmenów, dla tych dżentelmenów tutaj? Tak?
Ale możemy zrobić dużo więcej różnych innych rzeczy.